Kochane, ukochane dziecko, Bóg właśnie podarował Ci kolejny błogosławiony dzień. Ukochane dziecko, Bóg dzisiaj posłał ten film, aby Cię pobłogosławić, aby dać pocieszenie w Twoim życiu. Amen, ukochane dziecko. Dziś gromadzimy się na modlitwie, aby prosić o wstawiennictwo ukochanego świętego Michała Archanioła, wielkiego strażnika, boskiego posłańca, który przynosi nam błogosławieństwa Boga, które z tak wielką miłością zarezerwował dla każdego z nas. Święty Michale, z sercem pełnym wiary rozpoczynam tę modlitwę, prosząc, abyś swoją niezmierzoną siłą uwolnił teraz wszystkie błogosławieństwa, które są w świecie duchowym, aby wszystko to, co zło próbowało zatrzymać i uniemożliwić dotarcie do nas, zostało ostatecznie uwolnione. Święty Michale, wiemy, że masz moc otwierać drogi tam, gdzie wydawało się, że nie ma już rozwiązania. Ty jesteś tym, który dzięki łasce Bożej może dokonywać cudów w naszym życiu, w naszych rodzinach i w życiu wszystkich, których kochamy. Proszę Cię w tej chwili, uwolnij teraz wszystkie błogosławieństwa, które są zatrzymane. Niech objawi się i rozleje nad nami wszystkimi pomyślność. Niech Twój dotyk, ukochany Archaniele, dosięgnie życia wszystkich, którzy mnie teraz słuchają. Spraw, aby wydarzył się cud finansowy, którego tak bardzo potrzebują, aby w tej właśnie chwili fala przemiany ogarnęła życie każdej osoby, która usłyszy tę modlitwę, aby wreszcie mogli się uśmiechać, aby radość zaczęła kiełkować tam, gdzie wcześniej była tylko boleść. To, co wydawało się nieosiągalne, teraz staje się możliwe dzięki sile wiary. Tamte drzwi, które były zamknięte, które wydawały się dla nas nie do przejścia, otwierają się teraz i wraz z nimi Królestwo Duchowe zaczyna objawiać swoje tajemnice. Twoje życie, które wcześniej było jak jałowa pustynia, zaczyna się przemieniać, rozkwitając jak zielona łąka. Błogosławieństwa niebios zaczynają wylewać się na ciebie, a święty Michał swoim czujnym spojrzeniem przekazuje teraz wszystko, co Bóg ci obiecał. Pomyślność, obfitość i realizację Bożych planów dla twojej przyszłości. Proszę Cię, święty Michale, złam teraz wszelkie przekleństwo, które próbuje przeszkodzić w pomyślności tej osoby.
Niech zło, jakiekolwiek by było, zostanie wygnane z jej życia, z jej rodziny, z jej historii. Cała negatywna energia, wszelkie duchowe więzy, cała negatywność, która uporczywie pozostaje, zostanie teraz zniszczona. Ty, który być może czułeś się zagubiony, teraz zaczynasz odczuwać moc przemiany. Ta potężna modlitwa dedykowana świętemu Michałowi poprowadzi cię do natychmiastowych cudów finansowych i do deszczu błogosławieństw. Ty wkrótce będziesz miał wielkie świadectwo do podzielenia się i będziesz pamiętał tę modlitwę jako moment, w którym twoje życie się odmieniło. Jeśli uwierzysz, ta modlitwa ma moc otwierać drzwi, przyciągać ochronę świętego Michała i przemieniać twoją rzeczywistość. Zapraszam cię, abyś został ze mną do końca i powtarzał tę modlitwę przez 7 kolejnych dni. Stwórzmy łańcuch wiary i modlitwy, którego nie da się przerwać. Święty Michał będzie przy tobie, a na końcu tego cyklu twoje życie będzie nie do poznania. Zobaczysz, poczujesz i przeżyjesz zmiany, o które prosiłeś mocą swojej wiary. Teraz, gdy się modlimy, oddaj wszystko w ręce świętego Michała. Złóż przed nim wszystkie swoje prośby, wszystkie swoje lęki, wszystkie udręki, które ściskają twoje serce. Nie wstydź się już powierzyć mu swoich pragnień, swoich cierpień, wszystkiego, czego nigdy nie miałeś odwagi wypowiedzieć. Ale co teraz możesz zaufać świętemu Michałowi? Pomyśl o tym, czego najbardziej potrzebujesz, czego najbardziej pragniesz. Pozwól, by wszystkie negatywne emocje, wszystkie cienie wyszły z ciebie, aby boskie światło wypełniło twoje jestestwo. Święty Michał jest tutaj gotowy, by ci pomóc. Uczyń to z wiarą i ufnością, on słyszy. Święty Michał jest teraz tuż obok. Patrzy na twoje życie tym spojrzeniem pełnym troski i opieki, jakby otaczał cię uściskiem, będąc tam tuż obok ciebie. Gotów chronić, gotów się troszczyć. On, strażnik obrońca, patrzy na ciebie z tą ogromną troską, bo wie, że jesteś ważny, że zasługujesz na to, co najlepsze. Teraz złóż swoje prośby. Możesz mówić do niego z otwartym sercem, a tymczasem, jeśli jeszcze nie zostawiłeś swojego polubienia, to już teraz kliknij w lubię to, to nic nie kosztuje, prawda?
I skoro już tu jesteś, zasubskrybuj kanał Moment Modlitwy, włącz dzwonek powiadomień i w komentarzach zostaw to zdanie wiary. Coś, co zadeklaruje cuda, które mają się wydarzyć w twoim życiu. Wiesz, słowa mają moc i to, mój przyjacielu, jest czymś, w co nie można wątpić. Więc napisz teraz w komentarzach: Święty Michale, przynieś mi cud finansowy. Napisz to z wiarą, bo w świecie duchowym każde słowo jest ziarnem, które zakiełkuje i stanie się rzeczywistością. Święty Michał, który jest tu teraz, otwiera dla ciebie drzwi wiekuistości. Przychodzi i zamieszkuje w twoim sercu. Obejmuje wszystko. Tylko pozwól. Daj się prowadzić. Święty Michał swoją boską mieczem przetnie teraz wszystkie kajdany, które cię więziły. Żadna przeszkoda, żaden blok nie ostanie się wobec jego mocy. Całe zło, które próbowało cię zatrzymać, zostanie zburzone. Wróg, który próbował cię oszukać i utrudniać twoją drogę, zaczyna teraz tracić siły, już nie ma jak cię dosięgnąć i na końcu tych 7 dni modlitwy przygotuj się, bo zło nie będzie miało już władzy nad twoim życiem. Będziesz wolny i polecisz wysoko. Wysoko jak orzeł, silniejszy i szczęśliwszy. Zwyciężysz, zdobędziesz, będziesz osobą zwycięską, bardziej niż błogosławioną. Będziesz samym błogosławieństwem, którego tak szukałeś. Przyjmij tę prawdę, te potężne słowa, które mogą przemienić wszystko wokół ciebie, ponieważ święty Michał już teraz działa, niszcząc wszelkiego ducha porażki, klęski, smutku i cierpienia. Od tej chwili twoje życie będzie inne. Będziesz osobą szczęśliwą, więc nie pozwól, by to minęło. Powiedz z całą wiarą na głos albo tylko w myślach. Jestem osobą szczęśliwą, ponieważ święty Michał jest ze mną, a wola Boża jest doskonała w moim życiu. Powiedz także z mocą. Jestem osobą zwycięską i błogosławioną przez świętego Michała Archanioła. I nie zapominaj, wołaj z całego serca, wołam o wyzwolenie, o odnowienie, wołam o podwójną cześć, wołam o pomyślność tam, gdzie była hańba, Panie. Wylej swoją chwałę tam, gdzie była nędza. Wylej swoją obfitość, święty Michale. Weź w swoje ręce życie finansowe tej osoby, która tu mnie słucha, przemieniaj, spraw, aby się stało, spraw, aby zabłysło, niech błogosławieństwa przyjdą ze wszystkich stron. Niech niebo się otworzy i wyleje obfitość. Teraz każdy dług zostanie anulowany, niedostatek ustąpi miejsca dostatkowi.
Tam, gdzie istniała pustynia, zakwitnie sad pełen owoców, pole pomyślności, tam, gdzie były łzy. Narodzi się teraz radość, zaufanie, pewność, pewność, że o, Archaniele Michale, troszczysz się o to życie. Chroń, błogosław, strzeż tego domu swoją mocą, aby żadna siła zła się nie zbliżyła, aby wszystkie niewidzialne więzy wroga rozproszyły się na wietrze. Święty Michale, walcz za nas, jak walczyłeś w świecie duchowym, zwalczając siły ciemności. Wypędź raz na zawsze wszelkiego ducha nędzy, zamętu, lęku i strachu. Przynieś pokój, ten pokój, którego nikt nie pojmuje, ale który czuje się w sercu. Przynieś pomyślność, która pochodzi od Boga. Od Boga, który nas podtrzymuje, od Boga, który wie, czego potrzebujemy. Teraz, kochany, proszę Ciebie, który jesteś tu ze mną na modlitwie, abyś przyjął te słowa, przyjął obecność Bożą w swoim życiu, ochronę świętego Michała Archanioła. Ogłoś z wiarą. Przyjmuję zwycięstwo finansowe przez potężne wstawiennictwo Archanioła Michała. Powiedz także, przyjmuję całkowite wyzwolenie przez ręce świętego Michała Archanioła. Powtarzaj te słowa całym swoim jestestwem, bo dopóki wierzysz, dopóki masz wiarę, cud się wydarzy. Wierz całym sercem, że on już wydarzył się w twoim życiu. Święty Michał troszczy się o twoją sprawę, patrzy na twoją sytuację. Bóg wie o twoich potrzebach. Wiedział, że musisz to usłyszeć i dlatego wszedłeś tutaj, aby usłyszeć tę modlitwę. On wie, On widzi, On bada serca i wie, co jest dla ciebie najlepsze, wierz w to i przyjmij, bo wszystko się zmieni. Gwarantuję, że wszystko się zmieni i będziesz miał wielkie świadectwo. Będzie to historia przezwyciężenia, historia cudów. Święty Michale, proszę Cię, prowadź to życie, jego plany i marzenia, aby żaden plan wroga nie odniósł sukcesu. To, co było zatrzymane, zastygłe, to, co wydawało się martwe, teraz zacznie rozkwitać. Niemożliwe stanie się możliwe w oczach niebios. Teraz wszystko się wydarzy i nie tylko ty to zobaczysz, inni też to zobaczą, zauważą, że coś wielkiego porusza się w twoim życiu. Ta modlitwa to sekret, kochany, coś, co przemienia, co wyzwala, Nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Podziel się, podziel się z tym, kto także potrzebuje cudu. Przekaż to dalej swoim przyjaciołom, swojej rodzinie i nie zapomnij zostawić swojego świadectwa w komentarzach. Wierzę, że Twoje życie zostanie przemienione i zobaczysz, że po 7 dniach słuchania tej modlitwy zaczniesz już widzieć zmiany. Święty Michał działa dla Ciebie i od teraz cuda zaczną się wydarzać jeden po drugim i każdego dnia będziesz widział coraz więcej. Będziesz widział krok po kroku, jak dokonują się przemiany. Zauważysz, że Bóg krok po kroku prowadzi cię ku drodze, którą przygotował dla ciebie, do tego doskonałego przeznaczenia pełnego sensu, bo On chce najlepszego dla twojego życia. Teraz zamknij oczy i wyobraź sobie, zobacz swoje życie przemienione. Wyobraź sobie, że wszystko się zmienia tak, jak zawsze marzyłeś, tak, jak Bóg zaplanował dla ciebie. Każdy szczegół wypełniony światłem, radością, błogosławieństwami bez miary. Wiesz, ten ciężar, on zniknie, drzwi otworzą się dla ciebie, jedno po drugim, a opatrzność nadejdzie, cuda zaczną się wydarzać. I to nie jest tylko modlitwa, to jest akt wiary, to duchowy sekret, klucz, który otworzy drzwi tam w świecie duchowym. Podczas gdy my czynimy tę potężną prośbę, dziękuj, dziękuj z serca, dziękuj Bogu za zwycięstwo, które już Ci dał przez posłańca świętego Michała. Dziękuj naszemu ukochanemu Archaniołowi, który wstawia się za Tobą, który walczy Twoje bitwy i który już pokonał zło, które próbowało Cię schwytać, bo zło zawsze czyha cicho, czekając na szansę do ataku, jest jak lew na czatach, gotów rzucić się w odpowiednim momencie. Chce cię powalić, patrzeć na twoje cierpienie, przynieść same złe wieści, chce cię widzieć na dnie, w nędzy, chce trzymać cię we frustracji, w porażce, ale dziś Archanioł Michał łamie to całe zło. Ono nie ma już władzy nad twoim życiem. Zło w tej chwili traci całą moc i każdy, kto będzie z nami się modlił z wiarą, zobaczy, że zło zostanie wygnane na zawsze. Do każdego, kto jest częścią tej kampanii, do każdego, kto łączy się z nami, to zło żegna się na zawsze. Więc, mój drogi, idźmy razem. Dziękuję Ci, Panie, za błogosławieństwa, które już nadchodzą. Ufam Tobie i Twojemu doskonałemu czasowi. Dziękuję, święty Michale, za to, że mnie chronisz, za to, że uwalniasz mnie od zła i od sideł wroga. I teraz zakończmy z wiarą.
Żadne dzieło wroga nie odniesie sukcesu przeciwko mojemu życiu. Błogosławieństwa niebios są nade mną, a cud finansowy stanie się rzeczywistością w moim życiu przez wstawiennictwo świętego Michała Archanioła. Niech tak się stanie przez wiarę w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Ukochane dziecko, jeśli znalazłeś wartość w mojej pracy i chcesz pomóc szerzyć Słowo Boże, proszę, dokonaj darowizny na rzecz kanału. To, co poruszy Twoje serce, proszę, pomóż nam. Niech Bóg Cię błogosławi.